Waluś, chodź, będzie twój ulubiony odcinek.
Który to jest ten, gdzie robi pajacyki? Nie.
O jedzeniu. Waluś, obiad!
Idę.
Zobacz, wziąłem sobie dzisiaj słownik, już mnie niczym nie zaskoczysz. Polsko-włoski.
O!
Co pokaż? Ty ciekawe, czy ty znasz cały słownik?
Czekaj. Dawaj.
No, to zaczekaj.
Dawaj, jestem gotowy.
Tak?
No.
Schwytać. Dobra, jeszcze raz.
Jakieś inne słowo.
Razowy.
Nie wiem. Jak jest, jak będzie to? Pokaż, no.
Ja losowe słowa wybieram, no to, to nie było złośliwie.
Pokaż, no.
Pierwsze, z którym się otworzyło.
O, integrale.
Pane Nero.
No.
Waluś, to ulubiony twój temat, czyli o jedzeniu.
Mam coś dla ciebie.
Dzięki.
Zjedz sobie.
A mogę zjeść naprawdę?
No, możesz. Nie myślałem, że to zrobisz naprawdę.
Mmm, ale mam coś dla ciebie. Jak chcesz, możesz sobie rybki nakarmić.
No, dobra.
Zgaduję, że to jest doświadczenie nas wszystkich, że się je.
Oj tak.
Czy to jest twoja ulubiona czynność w ciągu dnia?
No, należy do najlepszych, tak. Zdecydowanie.
Tak myślałem. Top trzy pewnie twoich czynności. Śniadanie, obiad i kolacja.
No dobra.
No, to w seminarium też się je.
O czym chcemy mówić? Tak, jemy.
Wspólnie je się posiłki.
Dużo jemy, tak.
Dużo je.
<laughs> Dużo.
Dlatego jesteśmy tacy grubi.
No właśnie, my <laughs> idealnie pasujemy do tego odcinka.
Nie, ale tak poważnie to zobaczymy, jak Max je. Ale będzie poważnie.
Koniec.
Tak, tak, właśnie tak się je.
Ale zjadł.
Mówimy o tym, no bo jest to nasz punkt dnia, wasz pewnie też. I mówimy o tym, bo ważne jest, żeby mieć zdrowe ciało, dobrze się...
W zdrowym ciele zdrowy duch. Tak mówili kiedyś.
Tak.
Come on, come on, Cleveland, push it. Come on, come on, push it, push it, push it. Come on, it's all you.
Tak. No jest takie powiedzenie też, że łaska buduje na naturze. Czyli jeżeli chcę no rozwijać się jakoś duchowo,
Duchowo trzeba zadbać też o sferę fizyczną.
tak.
Więc nie wiem, żeby być wyspanym, najedzonym, żeby
Bo na przykład można, można pójść się modlić, będąc bardzo niewyspanym i bardzo głodnym i pewnie raczej wtedy mało się pomyśli o czymś innym.
i myśleć, że tak nic z tego nie będzie.
W ogóle święty Wincenty a Paulo, to on mówił, że misjonarz Jak idzie do swoich zadań, no to powinien być właśnie wyspać się, najeść, żeby mieć siłę po to, żeby móc służyć innym.
Działać. Tak jest.
No bo bez tego to nie pójdzie to. Nie? Na przykład jak nagrywamy odcinek, to musimy być zawsze wyspani, najedzeni, bo bez tego to by było tak smutno.
Jedzenie, tak. No, od razu lepiej.
Nie?
Idziemy coś zjeść.
<laughs> Chcesz zachęcić ludzi, żeby jedli?
Jedzcie jak najwięcej, ile tylko się da.
Ależ on żre koperek. No, to będzie zdrowy piesek, proszę.
Ja właśnie tutaj też ważny jest um- umiar, nie?
No, w sumie tak.
Żeby tak, tak, żeby nie przesadzać, żeby nie było za, za mało, za dużo.
Więc zachęcamy, żeby też pamiętać o sobie, o swoim ciele, bo jesteśmy człowiekiem.
Może jakiś sport uprawiać? Uprawiasz jakiś sport? Nie było pytania, przechodzimy dalej.
Czasami tak. No, bo człowiek to jest nie tylko ciało, albo nie tylko dusza, ale to jest jedno i drugie. Całość składa się na to, że jesteś Valentino.
Tak?
Mhm, jesteś Valentino.
Jestem, jestem.
No to fajnie, zachęcamy, żeby trochę o tym może pomyśleć i zadbać o siebie.
Nie tylko o swój duch, ale o swoje ciało, albo może tak, zadbać o swoje ciało, żeby też duch z tego miał korzyści.
Musiałeś to gdzieś prze- przeczytać.
No.
No to co, do zobaczenia kiedy?
W następnym odcinku za, za, no, wiadomo kiedy.
Za, za, za jakiś czas.
A w międzyczasie idziemy coś zjeść.
Tak?
No.
Dobra, ja mam jeszcze trochę jabłka. No to z Bogiem.
Z Panem Bogiem, do zobaczenia. Pa!